Cześć! Zapraszam Cię na jogę na rozruszanie. Idealną praktykę, jeśli długo siedzisz przy komputerze, czujesz, że Twoje ciało jest pokurczone i pospinane. Zaczniemy sobie więc od leżenia na plecach. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej. Możesz sobie zamknąć oczy i zwizualizować, jak już za 25 minut poczujesz błogość i witalność płynącą z Twojego rozciągniętego ciała. I zaczniemy sobie od delikatnych okrążeń naszymi kolanami. Będziemy otwierać kolana na zewnątrz, przyciągać je do siebie i do klatki piersiowej. Rozgrzewamy więc nasze stawy kolanowe. Wykonujemy jeszcze parę takich świadomych okrążeń, pomagając sobie naszymi ramionami. I zmieniamy kierunek naszych okrążeń. Teraz kolana odpychamy daleko od siebie, przyciągamy kolana do klatki piersiowej i złączamy je ze sobą. Wykonujemy ten ruch jeszcze kilka razy. I z powrotem przytulamy kolana do klatki piersiowej. Możemy rozmasować nasz kręgosłup lędźwiowy. I przyciągniemy sobie teraz nasze prawe kolano do klatki piersiowej. Lewa noga luźno opada nad matą, lekko unosi się nad ziemią albo zupełnie spoczywa na macie. Chwytamy sobie mocno to prawe kolano, przyciskujemy je do klatki piersiowej. Zostajemy tak na kilka pełnych wdechów i luźnych, rozluźniających wydechów. Możemy przełożyć sobie prawe kolano w zgięcie prawego łokcia. I po chwili zmieniamy stronę, przyciągamy lewe kolano do klatki piersiowej, prawa noga nisko opada nad matą.
I znowu możemy wziąć nasze lewe kolano w zgięcie lewego łokcia i pozwalamy prawej nodze ciężko opaść nad matą, zupełnie się rozluźnić. Bierzemy głęboki wdech. Możemy popkręcać naszą prawą stopą, dalej rozciągając naszą kostkę. Oddychamy głęboko i kolejno przyciągamy nasze prawe kolano do klatki piersiowej. Bujamy się z boku na bok i przechodzimy do naszej pozycji szczęśliwego dziecka. Przenosimy więc kolana pod pachę. Nasze uda spoczywają wygodnie po bokach naszego tułowia. Chwytamy dłońmi za podeszwy naszych stóp, a jeśli nie możemy tam sięgnąć, możemy chwycić nasze kostki. W tej pozycji zachęcam Was do eksplorowania Waszej pozycji szczęśliwego dziecka. Możecie porozciągać na przemian prawą i lewą nogę, sprawdzając, czego tak naprawdę potrzebuje dzisiaj Wasze ciało. I wracamy stopami do centrum, przyłączamy podeszwy stóp do siebie i chwytamy w koszyczek nasze obie stopy. Podnosimy delikatnie brodę do mostka i zostajemy w takiej jakby leżącej wersji naszego motylka, naszej Baddha Konasany. Staramy się tutaj otwierać kolana na zewnątrz, rozciągając nasze stawy biodrowe. Czujemy, jak z każdym wdechem dolne plecy coraz mocniej przylegają do maty. Jeszcze jeden głęboki wdech. I z wydechem opuszczamy głowę na matę, wyciągamy się wygodnie ramionami, odkładamy całe nogi na matę, przeciągamy się wygodnie, może obkręcamy naszymi nadgarstkami parę razy wokół własnej osi.
I przejdziemy sobie teraz do naszych leżących skrętów tułowia. Podnosimy kolana nad biodra, zaplatamy prawe udo nad lewym udem i zaplatamy prawą łydkę wokół lewej łydki. Rozpościeramy naszą prawą dłoń po zewnętrznej stronie ciała i zerkamy za prawą dłonią, delikatnie przyciskując nasze kolana lewą dłonią do maty. Staramy się poczuć pełen skręt tułowia. Staramy się pogłębiać tę pozycję z każdym wydechem, może minimalnie bardziej dociskając nasz prawy bark do maty. I tutaj też pozwalam Wam poeksplorować w tej pozycji. Możecie prawym ramieniem wykonać kilka okrążeń nad własną matą, sprawdzając, czego potrzebuje dzisiaj Wasze ciało. Gdzie są te miejsca, które potrzebują szczególnego rozciągnięcia. I wrócimy sobie teraz kolanami do centrum, zmieniamy nasz splot i przeniesiemy nasze kolana na prawą stronę. Lewe ramię mocno rozpościera się po zewnętrznej części maty. I zerkamy znowu za lewą dłonią. Staramy się nie odrywać lewego barku od powierzchni maty. I tak jak wcześniej możemy poeksplorować tutaj, jak czuje się nasz lewy bark, wykonując kilka okrążeń do siebie i od siebie naszym całym ramieniem. I powoli będziemy wracać do centrum, rozplatamy nasze kolana, przyciągamy je jeszcze raz do klatki piersiowej, rozmasowujemy nasz cały kręgosłup lędźwiowy i spokojnie wyciągamy się długo nad matą, wyciągamy całe ramiona i nogi i po chwili przeturlamy się na nasz przód ciała do pozycji leżącej na brzuchu.
Zacznijmy sobie od bardzo delikatnej, łatwej pozycji krokodyla. Odpoczywamy z naszym czołem na wierzchach naszych dłoni. Pozwalamy sobie zaobserwować, jak czuje się nasze ciało. I po chwili zaczniemy przenosić na skos nasze dłonie. Prawy bark wędruje nad lewym ramieniem i staramy się sięgnąć naszymi palcami jak najdalej ku zewnętrznym częściom maty. I powoli opuszczamy naszą głowę nad prawym ramieniem, uważając, by nie powodować problemów z oddychaniem. Pozwalamy sobie tak zawisnąć na kilka wdechów, otwierając przestrzeń między naszymi łopatkami, rozciągając wszelkie napięcia z górnych obszarów naszych pleców. I po chwili zmienimy strony, przełożymy teraz lewy bark nad prawym ramieniem i znowu staramy się sięgnąć palcami jak najdalej od naszych krawędzi maty. Zwieszamy naszą brodę nad ramieniem. Obserwujemy, jak każdy wdech przyjemnie otwiera przestrzeń pomiędzy naszymi łopatkami. I tak jak wcześniej, staramy się, by nie powodować podduszania. Bierzemy pełne wdechy i długie, rozluźniające wydechy. I powoli wracamy naszymi dłońmi do centrum, podpieramy się przed ramionami, podnosimy klatkę piersiową do góry. Przechodzimy do naszej pozycji sfinksa. I tutaj pilnujemy, by nie zapadać się w barkach. Mocno wydłużamy kręgosłup od miednicy aż po kręgosłup szyjny. Stopy są na szerokość bioder.
Staramy się wyluzować mięśnie dolnych pleców i nie napinamy pośladków. Oddychamy głęboko. Jeśli chcemy, możemy pogłębić nasze gięcie kręgosłupa i podnieść łokcie nad matę. Pamiętamy jednak, by trzymać rozluźnione mięśnie pośladków i dolnych pleców. Jeśli natomiast ta pozycja jest zbyt intensywna, opuszczamy łokcie na matę. Przenosimy nasze biodra do góry i do tyłu nad nasze kolana. Klatka piersiowa wędruje do tyłu i do dołu. Przechodzimy do pozycji szczeniaczka, albo jeszcze ładniej, nazywanej też pozycją topniejącego serca. Wyciągamy nasze ramiona nad głową, a nasze serce, nasza klatka piersiowa roztapia się, wygodnie opada ku macie. W tej pozycji możemy też pogłębić rozciąganie naszych tricepsów, naszych mięśni trójgłowych ramion poprzez złączenie dłoni w namaskar i uniesienie ich nad naszą głowę. I powoli opuszczamy nasze dłonie na matę, przenosimy delikatnie nasze biodra na nasze pięty. Przechodzimy do pozycji dziecka. Bierzemy głęboki wdech i długi, rozluźniający wydech. Bierzemy jeszcze jeden wdech i z kolejnym wydechem podniesiemy nasze biodra do góry, do pozycji klęku podpartego i zaczniemy wykonywać okrężne ruchy naszymi biodrami, parę razy w prawą stronę, rozgrzewając nasze stawy biodrowe. I teraz zmieniamy kierunek, obkręcamy naszymi biodrami parę razy w lewą stronę.
I wracamy naszymi biodrami do centrum. Wykonujemy kilka razy pozycję kociego grzbietu i krowiego grzbietu. Tyle razy, ile potrzebujemy. Z wdechem krowi grzbiet, z wydechem koci grzbiet. I z kolejnym wdechem neutralizujemy nasz kręgosłup i przenosimy powoli naszą prawą stopę do przodu maty. Przechodzimy do pozycji niskiego wykroku. Prawe kolano jest równo nad prawą kostką. Możemy zaprzeć się dłońmi za prawym kolanem. Mocno wyciągamy kręgosłup do sufitu albo do nieba. Pilnujemy, aby nasze prawe kolano nie zapadało się do wewnątrz. I z kolejnym wdechem unosimy ramiona do góry, do pozycji Anjaneyasany. Nasze dłonie są razem, kręgosłup jest długi, nasze plecy są proste, kość ogonowa podwinięta. Patrzymy za dłońmi i z wydechem opuszczamy nasze dłonie na klatkę piersiową, zahaczamy naszym lewym łokciem za prawe kolano, odkręcamy się za prawym ramieniem, przechodzimy do skręconego niskiego kroku. Parivrtta Anjaneyasana. Z każdym wdechem wydłużamy nasz tułów, z wydechem pogłębiamy nasz skręt, patrzymy za prawym ramieniem. Z wdechem wydłużamy kręgosłup, z wydechem pogłębiamy nasz skręt. I z kolejnym wdechem wracamy do centrum, dłonie na chwilę wędrują nad głowę i opuszczamy je z powrotem na matę. Otwieramy nasze prawe biodro, otwieramy nasze prawe kolano. Prawa stopa wędruje na swoją zewnętrzną krawędź. Jeśli ta pozycja jest zbyt intensywna, możesz podnieść prawą stopę płasko na macie, a jeśli chcesz, możesz pogłębić swój skręt tułowia, podnosząc prawe ramię do góry i sięgając nim za lewe udo.
Zostajemy w naszym niskim, skręconym smoku. Jeszcze przez kilka wdechów i wydechów. I powoli przyciągamy prawe kolano do centrum, odstawiamy prawą nogę do tyłu i zmieniamy strony. Przenosimy lewą stopę do przodu maty i zaplatamy nasze palce. Zapieramy się za lewe kolano. Zostajemy najpierw w pozycji niskiego wykroku. Aktywnie odpychamy się od naszego lewego kolana. Wydłużamy cały przód naszego prawego uda, naszych mięśni biodrowo-lędźwiowych. I z wdechem podniesiemy teraz oba ramiona do góry, złączymy dłonie razem, wzrok za nimi. Anjaneyasana, pozycja niskiego wykroku. Pilnujemy, aby nasza kość ogonowa była podwinięta. Jednocześnie staramy się wyciągać nasz tułów do sufitu albo do nieba. I z kolejnym wydechem opuszczamy nasze dłonie na klatkę piersiową, zaczepiamy się za lewe kolano i odwracamy się za lewym ramieniem. Wykonujemy niski, skręcony wykrok. Parivrita Anjaneyasana. Z każdym wdechem wyciągamy nasz kręgosłup. Z każdym wydechem pogłębiamy nasz skręt. Z wdechem wydłużaj swój tułów. Z wydechem pogłębiaj skręt. I z kolejnym wdechem unieś dłonie z powrotem nad głowę, spójrz za nimi. Z wydechem opuść dłonie po wewnętrznej stronie lewej stopy. Powoli otwieraj swoje lewe biodro na zewnątrz. Lewa stopa wędruje na zewnętrzną krawędź maty, tylko jeśli to jest dla Ciebie dostępne. Jeśli nie, nasza lewa stopa może równie dobrze pozostać płasko na macie.
Natomiast jeśli chcesz pogłębić swojego smoka, możesz położyć lewą dłoń na lewym kolanie albo sięgnąć wysoko lewym ramieniem i okrężnym ruchem odłożyć lewą dłoń na prawym udzie. I powoli zaczniemy wychodzić z tej pozycji. Przenosimy prawy pośladek na matę, lewa stopa dołącza do prawej. Wracamy do pozycji leżącej na plecach. Odkładamy plecy płasko na macie. Przytulamy kolana do klatki piersiowej. Rozmasowujemy nasze dolne plecy. I po raz ostatni mocno się wydłużamy, wyciągamy nasze ramiona i opuszczamy powoli, bez zbędnego hałasu, nasze nogi na macie. I z wydechem opuszczamy wszystko luźno, opuszczamy nasze ramiona wzdłuż ciała, zamykamy nasze oczy i przechodzimy do pozycji szawasany. Pozwalamy sobie na jeszcze chwilę błogiego relaksu. Obserwujemy, jak teraz czuje się nasze ciało. Obserwujemy, jak czuje się nasz umysł. Pozwalamy sobie jeszcze przez chwilę pobyć w tu i teraz. I powoli, kiedy będziemy już gotowi, gotowe, możemy się podnieść do pozycji siedzącej. Z wdechem uniesiemy ramiona nad głowę, z wydechem opuścimy je w namaskar. Podziękujcie sobie w duchu za tę cudowną praktykę. Mam nadzieję, że Wasze ciało jest teraz cudownie rozruszane i rozciągnięte, a ja dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Namaste.
Jeśli podoba Ci się to, co robię, będę bardzo wdzięczna, jeśli pozostawisz coś po sobie oraz zasubskrybujesz mój kanał. Do zobaczenia.